Widzę się z Państwem, dziennikarzami z Siedlec, to myślę, że warto przekazać taką dobrą wiadomość. Jak wiadomo, od kilku lat realizujemy Fundusz Dróg Samorządowych. To bardzo ważny sposób wsparcia i wyrównywania szans różnych obywateli mieszkających w tych mniejszych miejscowościach, tak żeby no, łączyć ich ze światem, żeby poziom życia, jako, jakość życia, a także bezpieczeństwo na drogach poprawiać jak, naj, jak najbardziej. Jest ogromne zainteresowanie zarówno jednostek samorządu terytorialnego, tych podstawowych gmin, jak i powiatów, ponieważ ogromne środki idą co roku na ten fundusz. Przypomnę, że w ubiegłym roku, jeśli chodzi o województwo mazowieckie, to było około sześćset milionów złotych, które poszły na budowę tych lokalnych dróg. Być może z perspektywy na przykład mediów ogólnopolskich to nie jest tak spektakularne, bo często dotyczy budowy, przebudowy czy też remontu krótkich odcinków, małych dróg lokalnych, ale to właśnie tam toczy się życie większości z nas. To są drogi, które często stanowią o jakości takiego codziennego życia, o sposobie czy, czy komforcie, w jakim docieramy do urzędu, sklepu, kościoła, szkoły, jak wygląda nasza droga do pracy codzienna i tak dalej, i tak dalej. I stąd ogromne zainteresowanie jednostek samorządu terytorialnego, które aplikują o te środki. No i dobrą wiadomością jest to, że w tym rozdaniu na dwa tysiące dwudziesty rok już dzisiaj możemy mówić o dużych oszczędnościach, jakie poczyniły, poczynili ci, którzy wygrali w pierwszej turze ten, ten konkurs, bo to jest konkurs, niewątpliwie duża konkurencja między gminami i powiatami. I jeśli chodzi o region siedlecki, to dobrą wiadomością jest to, że jeszcze około piętnastu milionów złotych z tych właśnie oszczędności tegorocznych zostanie skierowanych właśnie do powiatów tutaj w okolicy, do powiatu łosickiego, mińskiego, węgrowskiego. I te środki będą zużyte po prostu na tych, którzy nie byli pewni, czy dostaną te, te pieniądze. Już dziś wiadomo, że dodatkowo czterdzieści trzy kilometry Dróg w tych właśnie różnych miejscach zostanie dofinansowane z tych środków przeznaczonych na dwa tysiące dwudziesty rok, a to oznacza konkretne projekty zrealizowane. Dodatkowym, można powiedzieć, takim ubocznym skutkiem programu Funduszu Dróg Samorządowych, oprócz oczywistych konsekwencji w postaci poprawy jakości dróg i bezpieczeństwa na tych drogach, jest to, że ogromna większość tych projektów jest realizowana przez lokalnych przedsiębiorców, co z punktu widzenia, zwłaszcza sytuacji, w której jesteśmy w tej chwili po epidemii COVID dziewiętnaście, jest to, że po prostu ratujemy w ten sposób zarówno samych przedsiębiorców, jak i ich pracowników, ich miejsca pracy. To jest niezwykle istotne, że te środki, niezależnie od tego, że mamy do czynienia z pewnymi napięciami, jeżeli chodzi o finanse, nie tylko te prywatne, ale także publiczne, to ten program, jak zresztą wszystkie inne programy rządowe, jest realizowany w sposób zupełnie nieprzerwany i te środki przeznaczone na dwa tysiące dwudziesty rok są w tej chwili, można powiedzieć, już w użyciu. No a już za nie, prawdopodobnie niewiele tygodni będzie kolejna, kolejne rozdanie środków z Funduszu Dróg Samorządowych i myślę, że wielu samorządowców liczy na to, że uda się wygrać ten konkurs w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.